Ogóle mówisz?
Jak ty masz na imię?
Przestań udawać, że nie wiesz.
Jak masz na imię?
Przestań udawać, że nie wiesz.
Jak masz na imię? Nie przytulaj się do mnie, jak masz na imię?
Przestań. Jak ty się w ogóle zachowujesz?
Dobra, dzisiaj w tym odcinku pozbywamy się jej raz na zawsze. Także, drodzy Państwo, pamiętajcie o subskrypcji, kliknijcie taki sam czerwony przycisk tam na dole, aby zasubskrybować ten kanał. Już niedługo milion subskrypcji, za chwilę pozbywamy się jej, a później robimy super prezent kamerzyście. Zapraszam Państwa do oglądania.
Ale czemu ty się cieszysz? My serio się ciebie pozbywamy.
Serio.
To ty nie żartowałeś?
A żartowałem oczywiście, zabierzemy się teraz na wycieczkę.
No właśnie.
Ja mam lepszy pomysł, Mar.
Ale nie, nie.
W góry jedziemy.
Ja mam lepszy pomysł, Marek.
W góry jedziemy. My, tak, tak, jedziemy w góry.
Wy też? Super romantyczny wyjazd.
No, romantyczny wyjazd w góry. Zapraszam do oglądania. O, zobacz, odsłaniam właśnie okno.
No nie mów, że znowu chcesz mnie wrzucić do tego basenu. Chyba sobie żartujesz.
Absolutnie. Jedziemy w góry.
Drugi raz się na takiego pranka nie dam nabrać.
Jedziemy w góry, tak jak już mówiłem przed chwilą. Zobacz, chodź, chodź kochanie.
No a to nie tam są drzwi? To jest tylko teraz.
Patrz, zobacz, tam są Karpaty.
O czym ty?
W końcu.
A tam masz Sudety, a tam będą Tatry. Także jak pójdziesz odpowiednio prosto,